Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie Q&A. Ostatnio na moim Instagramie, który nazywa się TalixIt, oczywiście was tam zapraszam. Dodałam wam okienko do zadawania mi pytań na Q&A, no i dzisiaj na te pytania odpowiem. Są to w sumie pytania takie, których się może nie spodziewaliście, ale jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. Okej, pierwsze pytanie. Nie wstydzisz się śpiewać publicznie? No i powiem wam, że właśnie bardzo dużo osób pisało do mnie w wiadomości prywatnej na Instagramie, żebym powiedziała, jak zrobić tak właśnie, żeby się nie stresować, śpiewać na przykład przed rodzicami, przed rodziną, ponieważ bardzo dużo osób pisało mi, że ma właśnie z tym problem. No i ja, moi drodzy, powiem wam, że na początku mojej przygody z muzyką, ze śpiewaniem, mega wstydziłam się śpiewać przed rodzicami, ogólnie występować publicznie, ale ja, jeżeli właśnie śpiewacie na przykład już od krótkiego czasu, no to wiadomo, że ten stres będzie, ale jeżeli będziecie śpiewać już dobre parę lat, właśnie tak jak jest w moim przypadku, no to ten stres wam po prostu już minie. Z jakimi youtuberami z BlockStarPlanet masz najlepszy kontakt? No i tutaj w sumie wam powiem, że wydaje mi się, że z Kamloxem i ze Strokiem mam najlepszy kontakt. Co cię łączy z Miss Arianą? No i to jest pytanie, moi drodzy, które pojawia się naprawdę bardzo, ale to bardzo często. No i w sumie stwierdziłam, że w końcu odpowiem wam na to pytanie, ponieważ zadajecie mi te pytanie w komentarzach oraz jak nagram jakiś odcinek właśnie z Miss Arianą, to od razu są komentarze typu jesteście razem i tak dalej. I ja, moi drodzy, nie jestem z Kacprem i nigdy nie byłam. Kacper to jest po prostu mój przyjaciel i nigdy z Miss Arianą nie byłam i nie będę. Czy planujesz nagrywać coś innego niż BlockStarPlanet, może jakieś challenge? No i w sumie wam powiem, że ja nagrywałam już parę razy odcinki z twarzą, ale na 100 około 50 filmów odcinków z twarzą są może 3-4 odcinki, jak zauważyliście. Ja po prostu wam powiem, że nie umiem nagrywać odcinków z twarzą. To nie jest tak, że ja po prostu nie chcę i tak dalej, bo bardzo bym chciała nagrywać odcinki z twarzą oraz challenge z twarzą, ale niestety nie umiem. W sensie po prostu mi to nie wychodzi, widać, że ja się po prostu tym stresuję, nie wiem dlaczego. Postaram się, moi drodzy, nad tym oczywiście popracować tak, aby jakieś odcinki z twarzą się pojawiały częściej, no bo póki co tych odcinków z twarzą prawie w ogóle no nie ma, po prostu ciągle jest BlockStarPlanet i nie planuję póki co nagrywać nic innego, tylko BlockStarPlanet póki co będzie dalej. Tolerujesz LGBT? I tak, moi drodzy, toleruję LGBT, ponieważ mam w swoim środowisku mam również takich znajomych oraz przyjaciół, którzy są LGBT, więc oczywiście jak najbardziej toleruję takie osoby. Ile lat już śpiewasz? Śpiewam, moi drodzy, to pewnie was teraz zdziwi, ale śpiewam już od około 5 lat, z tego co dobrze pamiętam. 5 lat, może trochę krócej, 4-5 lat jakoś. Jaka orientacja? I to też pytanie bardzo często się pojawiało. Jestem, moi drodzy, w orientacji hetero.
Grasz coś innego niż BlockStarPlanet? W sumie powiem wam, że na początku grałam też w Among Us, ale nie, no nie będę ukrywała. <laughs> Among Us mi się strasznie, ale to strasznie znudziło. Po prostu grałam w Among Us przez najbliższe 3 miesiące. Potem przestałam to grać, nagrałam nawet parę odcinków zresztą z Among Us. No i mi się w sumie to znudziło już i póki co gram tylko w BlockStarPlanet, ale na przykład jak jestem gdzieś u jakiejś koleżanki, no to gram sobie jeszcze u niej może po prostu na Xboxie w jakieś tam gry, wiecie, wyścigi i tak dalej, ale moja ulubiona gra to jest BlockStarPlanet. Kolejne pytanko, moi drodzy. Czy miałaś kiedyś jakąś operację? Chyba w wieku 8 albo tam 9 lat, już dobrze nie pamiętam, miałam operację oczów i właśnie byłam w szpitalu. W sumie, jeżeli chodzi o to też, czy byłam właśnie w szpitalu, to powiem wam, że bardziej w takim młodszym wieku, czyli tak ten do 10 lat byłam w szpitalu bardzo często, ponieważ miałam duże problemy ze wzrokiem i miałam przez to właśnie operację, ale jeżeli chodzi o teraz, no to nie byłam w szpitalu bardzo dosyć dawno. Czy byłaś kiedyś na randce? Powiem wam, że w sumie byłam. <laughs> I też dużo osób się mnie właśnie pytało i również jest takie pytanie, czy mam chłopaka. Nie mam aktualnie chłopaka i na żadnej randce, no może tam parę razy wam powiem, że byłam, ale było to w sumie, wiecie, tak bardziej jeszcze w takim młodszym wieku, nie była to taka randka na poważnie. Dlaczego zaczęłaś nagrywać na YouTubie? W sumie nagrywałam kiedyś już na YouTubie, prowadziłam kanał vlogowy, ale jeżeli oglądaliście mój odcinek z twarzą, to wam tam wspominałam o tym, że nie chciałam później nagrywać jednak filmów z twarzą, no i kanał zupełnie zamknęłam. A jeżeli chodzi o nagrywanie BlockStarPlanet i o kanał, to zainspirował mnie Kamlox. <laughs> Kamlox był moim właśnie jeszcze, kiedy ja nie byłam jeszcze youtuberką z BlockStarPlanet, Kamlox był moim ulubionym youtuberem, bardzo często go oglądałam, no i w sumie mnie zainspirował, to stwierdziłam, że no czemu by nie. No i założyłam właśnie kanał, dodałam swój pierwszy filmik, no i nagrywam właśnie do dzisiaj. Czy jesteś z Kamloxem? To pytanie również pojawiało się bardzo często, podobnie tak jak pytanie właśnie o Miss Arianie. Nie jestem z Kamloxem i nigdy nie byłam. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz na YouTubie? Moi rodzice wiedzą, nawet jeszcze kiedyś, gdy wam wspominałam o tym, że prowadziłam kanał vlogowy, to moi rodzice również o tym wiedzieli i wiedzą w sumie o tym do dzisiaj, tylko kiedyś się tym właśnie jeszcze nie interesowali, ale teraz na przykład moja mama się tym interesuje, często mi na przykład pomaga, jeżeli robię jakąś miniaturkę, to się mojej mamy pytam, czy jest dobra i tak dalej, więc tak to mniej więcej wygląda.
Ostatnie pytanie jest to pytanie dotyczące właśnie świąt. Ja akurat nagrywam to 24 grudnia, a wstawię to najprawdopodobniej właśnie jutro. No i co dostałaś na święta? Na święta dostałam pieniądze oraz taki głośnik właśnie z mikrofonem. Jeżeli obserwujecie mnie na moim Instagramie, to możecie wiedzieć, o jaki właśnie chodzi. Jest to taki z LEDami głośnik, taki na kółkach, tak jakby taka walizka. No i ona ma właśnie w zestawie jeszcze mikrofon. No i dostałam również właśnie coś takiego. No więc w sumie, moi drodzy, to byłoby to już na tyle, jeżeli chodzi o to Q&A. Odpowiedziałam Wam na wszystkie pytania, dziękuję Wam bardzo za wszystkie zadane mi pytania. Jeżeli chcecie drugą część z Q&A, to po prostu zostawcie tutaj dużo łapek do góry, będę wiedziała, że chcecie drugą część. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, no i cześć! Oprócz wzrusz.